Pamiętacie obserwowany od października dwa tysiące dziewiętnastego do kwietnia dwa tysiące dwudziestego spadek jasności Betelgezy? Swego czasu omawiany czerwony nadolbrzym świecił o czterdzieści procent ciemniej niż zwykle, co skłaniało wiele osób do myślenia, że Betelgeza zbliża się ku swojemu końcowi. Ale po okresie spadku jasności gwiazda rozwiała wątpliwości i świeci jasno jak wcześniej. Hipotez tłumaczących to zjawisko jest kilka. Spadek jasności mogła powodować chmura gazu wyrzucona przez gwiazdę, która by ją przysłoniła. Betelgeza mogła się również skurczyć. Ponieważ Betelgeza wyblakła nierównomiernie, odrzucono od razu hipotezę o chwilowym ostygnięciu powierzchni gwiazdy. Co jednak konkretnie spowodowało omawiany spadek jasności? W artykule opublikowanym w czasopiśmie Astrophysical Journal Letters opisano bardzo ciekawe odkrycie, a mianowicie kojarzycie plamy słoneczne, które można obserwować na naszym Słońcu? Na Betelgezie również mogły takowe wystąpić. Wiadomo, że temperatura tych miejsc jest niższa niż na spokojnej powierzchni gwiazdy. Według wyliczeń, żeby uzyskać spadek o czterdzieści procent w stosunku do normalnej jasności, plamy musiałyby pokryć od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent powierzchni Betelgezy. W tym miejscu należy wspomnieć, że astronomowie zaobserwowali już plamy na innych gwiazdach, ale nigdy wcześniej nie spowodowały tak ogromnego ich zaciemnienia. W celu odpowiedzenia na pytanie o zanik jasności Betelgezy wykorzystano teleskopy, które działają w zakresie submilimetrowym, na granicy fal radiowych i promieniowania podczerwonego. Szybko odrzucono oczekiwany rezultat, że Betelgeza naprawdę wyrzuciła chmurę pochłaniającego światło pyłu, ze względu na to, że w takiej sytuacji taki pył powinien być jasno widoczny na falach submilimetrowych. A takiego efektu nie zaobserwowano. Betelgeza to jedna z najjaśniejszych gwiazd na niebie i jeden z najbliższych nam nadolbrzymów. Wchodzi w skład konstelacji Oriona i łatwo można ją zauważyć gołym okiem, ponieważ mimo że oddalona jest od Ziemi o około sześćset pięćdziesiąt lat świetlnych, to znajduje się w pierwszej dziesiątce gwiazd pod względem jasności. W Polsce Betelgeza świeci głównie na zimowym niebie w sposób bardzo charakterystyczny, światłem pomarańczowo-czerwonym. Leży na jednym z ramion w gwiazdozbiorze Oriona, Łowcy. Jest gigantyczna, by zobrazować jej wielkość wystarczy porównać jej promień do promienia Słońca. Szacowany promień Betelgezy to około od ośmiuset milionów do miliarda kilometrów, co odpowiada promieniom mniej więcej tysiąca stu słońc. Chińskie kroniki wspominają o Betelgezie jako gwieździe o kolorze białym lub żółtym. W bardziej współczesnych źródłach astronomowie stwierdzają, że gwiazda ta nagle zmieniła kolor na czerwony. W naszych czasach również ma ona kolor czerwony, a to oznacza, że na przestrzeni dosyć krótkiego czasu zaszły tam gwałtowne zmiany. Podsumowując, czerwone nadolbrzymy często zmieniają jasność, pulsują, kurczą się i rozszerzają, wyrzucają chmury pyłu i stają się pełne plam. Wszystko to wpływa na blask gwiazdy. I to już wszystko w tym filmie. Dziękuję za obejrzenie do końca i do usłyszenia w kolejnym materiale.